Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dziś, mam nadzieję, rozprawimy się całkowicie z kwestią, ile rabatu przyznawać klientowi, jakie promocje realizować, żeby miały one rzeczywisty skutek w postaci zwiększenia ilości klientów, ale jednocześnie, żeby nie zabijały Waszego biznesu. Jeżeli ciekawi Was ten temat i drażni Was też to, jak konkurencja potrafi postępować, zapraszam na odcinek. Partnerami kanału są Poca Premium Equipment, Detarner oraz Honey Combination, polscy producenci budujący detailing na całym świecie. Wybierając ich produkty w sklepie MrCleaner, wspierasz nasz kanał. Słuchajcie, w tym materiale pokażę Wam trochę pracy, którą realizujemy, oczywiście w oparciu o treść tytułu tego odcinka i zapowiedzi, którą Wam przedstawiłem. Natomiast chciałbym właśnie dokonać takiej analizy kwestii promocji, kwestii rabatów, kwestii tego, jak podchodzić do klientów, jak to zrobić, żeby miało to ręce i nogi. No bo nie oszukujmy się, no Polacy lubią się targować, Polacy lubią troszeczkę tą cenę uszczuplić, a szczególnie jeżeli właśnie ma im to przysporzyć jakieś tam korzyści. Natomiast my musimy się w tym odnaleźć w taki sposób, żeby jednocześnie nie zabijało to naszych biznesów. W sensie, no, nawiązuję bezpośrednio do tych postów sponsorowanych, gdzie ktoś daje pięćdziesiąt procent rabatu na całą usługę. Oczywiście mówię tutaj o usługach typu polerowanie i ceramika jako kompleks w kwotach, nie wiem, nawet dwóch tysięcy złotych. No, nie wyobrażam sobie realizacji takiej usługi na, na przykładzie takiego Volvo, gdzie, nie oszukujmy się, gabaryt jest duży, samochód i lakier też jest wymagający. Po prostu jest to za dużo pracy w stosunku do tego przychodu, który gdzieś tam ewentualnie byłby do zgarnięcia w przypadku właśnie tego typu promocji. Więc trzeba byłoby mocno przeanalizować samą tę treść tej promocji, jeżeli nie jest ona w żaden sposób manipulowana i nie tyczy się jakichś tam operacji z gwiazdką typu tyczy się to super małych, miniaturowych samochodów, a dla S U V-ów jednak mamy tą cenę normalną, bo czasami takie marketingowe akcje się zdarzają. Natomiast jeżeli ktoś podchodzi do tego rzetelnie, no to jest to duże zagrożenie dla jego biznesu, no bo traci w tym wszystkim wiarygodność. Wiarygodność tego, że jak się promocja skończy, no to dlaczego ktoś by miał mu jednak dzisiaj płacić cztery tysiące, skoro wczoraj ktoś płacił dwa tysiące. Uważajcie na to. Ja oczywiście więcej Wam na temat naszego podejścia opowiem przy pracy, bo tutaj akurat właśnie na Volvo mamy okazję realizować taki kompleks usług w postaci korekty lakieru, woskowania karoserii, w postaci czyszczenia skór. No i tutaj w ramach jakiejś tam promocji, w ramach jakiegoś tam rabatu, bo właściciel tego samochodu troszeczkę ponegocjował, ja uwzględniam najprostszą operację, jaka jest możliwa, czyli nie udzielania rabatów finansowych, to znaczy nie uszczuplam kwoty. Załóżmy, umawiam się z klientem na trzy tysiące, nie ma dwa tysiące siedemset.
Jest to trzysta złotych, które odpada Wam z kieszeni. Natomiast to, co można zrobić, żeby jednocześnie klient był zadowolony, że udało mu się coś ponegocjować, udało mu się coś zbić, możemy zaproponować dodatkową robotę. Słuchajcie, tutaj ja właścicielowi zaproponowałem oklejanie wnęk pod klamkami. Jak widzicie, tu już klamka jest zdemontowana i zaraz odtworzę cały ten proces, żebyście zobaczyli, dlaczego tego typu promocje, tego typu rabaty będą najfajniejszą przestrzenią na dogadanie się z klientem. Tutaj ja zdecydowałem okleić klamki, dlatego że uważam, że to jest najfajniejsza robota pod kątem tego zlecenia. Dlaczego? Po pierwsze, były mocno porysowane, więc efekt będzie na pewno bardzo fajny. Po drugie, będą zabezpieczone, więc właściciel tego samochodu dowie się, czym są folie P P F. Będzie wiedział, jak one wyglądają, więc być może w przyszłości nie przyjedzie na korektę, a na zabezpieczenie swojego nowego samochodu. Po trzecie, ta operacja nie wymaga ode mnie dużo materiału. Robię to z skrawków, które nam zostały z innych realizacji. Także tutaj też kosztowo praktycznie nie płacimy za nic. Po czwarte, sama robota jest dosyć łatwa, dosyć przyjemna, moim zdaniem oczywiście. Jeżeli oczywiście nie macie doświadczenia z oklejaniem i chcielibyście wdrożyć coś takiego u siebie, do czego serdecznie Was zachęcam, no to zapraszam na nasze szkolenia. Czy to w formie warsztatowej, czy to w formie właśnie grupowych szkoleń, na których przedstawiamy Wam cały kompleks usług, które są niezbędne do dzisiejszego prowadzenia studia detailingowego. I oczywiście tego wszystkiego nauczycie się na tych szkoleniach. Są to szkolenia czterodniowe. Także zapraszam Was, nie może Was zabraknąć, jeżeli chcecie Wy również rozwijać się o punkty, których dzisiaj nie macie. Natomiast właśnie do zainspirowania, mam nadzieję, ten odcinek będzie służył, żebyście śmiało oferowali ludziom dodatkowe pakiety, które załóżmy będą w cenie jakiejś tam usługi, ale Was nie będą one dużo kosztowały. Takim fajnym pakietem będzie na przykład zabezpieczenie wszystkich szyb. No nie oszukujmy się, ile zejdzie nam produktu? Jeżeli chodzi o aplikację, załóżmy, nie wiem, Ultra Glaco na szyby, no to jakbyśmy mieli to policzyć w złotówkach piętnaście złotych, może z szyberdachem dwadzieścia złotych, tak to już policzmy, na bogato. A ile to jest pracy? dziesięć piętnaście minut? Moim zdaniem taki zakres właśnie dodatkowej usługi, którą wyceniacie w ofercie, nie wiem, na trzysta złotych, u nas przynajmniej tyle właśnie kosztuje zabezpieczenie wszystkich szyb, trzy stówki. Kosztem właśnie dwudziestu złotych produktu i piętnastu minut pracy i przestrzeni, gdzie nie jesteście w stanie popełnić błędu, bo to też ważne. Nie polecajcie darmowych usług w momencie, gdzie nie macie doświadczenia i nie do końca będziecie wiedzieć, czy jesteście w stanie im sprostać. Natomiast właśnie w przypadku szyb, no tutaj nie ma przestrzeni, żeby popełnić jakiś błąd, moim zdaniem oczywiście. W związku z czym będzie to szybka, tania względem kosztu usługa, którą klient dostaje w ramach trzystuzłotowego rabatu. Czyli my nie wyciągamy trzystu złotych z kieszeni, proszę, masz kliencie, tylko dajemy mu usługę za trzysta złotych, która nas kosztuje te piętnaście minut i dwadzieścia złotych. Moim zdaniem to jest znacznie lepsza metoda na rozwiązanie właśnie kwestii rabatu, kwestii promocji.
Oczywiście jest kwestia komunikatu marketingowego, czyli to, jak przyciągnąć tego klienta w poście. Moim zdaniem nie tędy droga. Ja o, ogólnie nie podejmuję rękawicy, jeżeli chodzi o promocję w internecie. Uważam, że no po prostu promocję zostawiam konkurencji. Ja wychodzę z założenia, że przyciągamy klienta znacznie innymi wartościami. U nas klienci nie szukają tańszych usług, u nas klienci szukają czegoś innego i to coś innego chcę im zapewnić. I to samo też właśnie komunikuję w postach na Facebooku, na Instagramie i na wszelkich social mediach. Jeżeli jesteś zainteresowany, jakie komunikaty tworzyć, żeby przyciągały klientów, żeby jednak samochody nawet tego typu niszowe przyjeżdżały do nas, bo ten akurat będzie oklejany bezbarwną folią ochronną w dosyć znaczącym zakresie. Jeżeli chciałbyś również to samo otworzyć u siebie w firmie, no to powtórzę jeszcze raz, zapraszam na szkolenie. Tu co prawda chciałem jeszcze wspomnieć o gadżecie, który trzymam w ręce, mianowicie P D C Cutter, czyli urządzenie do wycinania dziurek w folii P P F, dziurek oczywiście w postaci czujników parkowania. Jeżeli chcielibyście, żebym nagrał dla Was odcinek o wszelkich akcesoriach, nożach przede wszystkim, bo właśnie tego się tyczy ta zapowiedź, no to napiszcie w komentarzu, że interesuje Was materiał o nożach do folii P P F. Pokażę Wam wszystkie noże, jakie mamy do dyspozycji, z jakich korzystamy i czy tego typu gadżety za prawie tysiąc złotych są warte zakupu. Wyłapkujcie oczywiście samą tą treść, wpiszcie w komentarzu, że chcielibyście taki odcinek, a ja taki dla Was zrealizuję. Może się akurat nadarzy, że będzie to kolejny materiał. Tymczasem w międzyczasie będę opowiadać, jak ja podchodzę właśnie do kwestii tych promocji, a zaproszę Was do realizacji usługi na Volvo. Pokażę Wam od A do Z, dlaczego akurat właśnie tego typu robota, czyli oklejanie wnęki klamek, było tą usługą zaproponowaną jako ten rabat, jako ta promocja. Oczywiście było to zrobione na miejscu. Także biorę narzędzia i pokażę Wam, jak to się zrobić. Słuchajcie, tu już tamta jest oklejona, tu już mamy oklejoną i zmontowaną klamkę. Tutaj Wam odtworzę cały proces od A do Z, żebyście się mieli przy okazji możliwość czegoś nauczyć. Jeżeli chodzi o Volvo, tutaj akurat system jest dosyć ciekawy, dlatego że zwalniamy po prostu samą klamkę. Tutaj mamy takie blokady, tu plastikową, jeżeli chodzi o kierowcę, tam jest po prostu zamek i ich nie musimy całkowicie dotykać. Jeżeli chodzi o dojście do śrubki, no to mamy tutaj zaślepkę taką gumowo-plastikową. Musimy sobie wziąć jakiś taki cienki podważak i uwaga, to nie jest tak, że ja znam każdy samochód i w jaki sposób zdemontować klamkę. Nie, tu też w przypadku tego, tej realizacji posługiwałem się YouTube'em, podobnie zresztą jak Wy, także ja Wam po prostu przedstawiam patent, którego się dowiedziałem przed chwilą na internecie. Ściągamy sobie tą plastikowo-gumową zawleczkę. Warto ją od razu sobie wrzucić tutaj do tego tutaj podłokietniczka, do tej wnęki, żeby Wam się to nie zgubiło. My zawsze właśnie te elementy wrzucamy sobie do tych schowków z danej partii drzwi, żeby nam się to nie pomyliło. Następnie bierzemy sobie Torxa. Jak zaświecilibyście latarką, zobaczylibyście e, po prostu śrubkę. Torx w przypadku Volvo to jest, już Wam mówię jaki wymiar, T dwadzieścia pięć. Także wsuwamy sobie Torxa do śrubki.
I teraz patent jest taki, że trzymamy sobie klamkę i kręcimy w lewo. Trochę trzeba się nakręcić, ale nie bójcie się, tu akurat śrubka nie jest w stanie Wam wypaść z gniazda. Zdarzają się samochody, że rzeczywiście... O, coś się już odbluzowało. Zdarzają się samochody, że rzeczywiście e, trzeba uważać z tym, o, skręceniem śrubki, dlatego że jest w stanie wypaść z gniazda i wpada głęboko w tapicerkę. W sensie, jakby w tapicerkę wpada, to fajnie. Zwykle wpada właśnie w bebechy do tej drzwi. No i to jest problem. Zdarzyło nam się to niejednokrotnie, dlatego o tym wspominam. No trzeba wtedy ściągnąć tapicerkę, szukać tego otworu i przez jakiś otwór magnesem szukać po prostu tej śrubki. Przeważnie są to śrubki dedykowane, nie jesteśmy w stanie zastąpić jej czymś. Moglibyśmy oczywiście się posiłkować zakupem takiej śrubki i przykręceniem nowej, natomiast no, wiąże się to po prostu z dosyć długim czasem w realizacji i oddania samochodu. I tutaj no, jest szansa, że po prostu popłyniecie, jeżeli chodzi o opiniotwórczość klienta. Dlatego tutaj zważajcie na te śrubki. Zawsze jak nie jesteście pewni, jak coś wykonać, sprawdźcie w poradnikach YouTube'owych. Tutaj jeżeli chodzi o Volvo, to jak widzicie, temat jest dosyć prosty. Klamka się wówczas, zobaczcie, sama klamka się wysunęła. Musimy tutaj z zaczepu ją wysunąć. Dosyć ciasno to tu siedzi. O. Ja sobie tą klamkę po prostu tutaj luźno pozostawiam, niech sobie wisi. Nie odczepiam jej, jest mi to zbędne i niepotrzebne. Następnie biorę sobie, oczywiście dlaczego zdecydowałem się zdjąć klamkę? Bo jest to dosyć proste. Jak widzicie, dwie, trzy minuty zmagań pozwala mi mieć dostęp no, do całości klamki. Widzę tu wszystko, co się dzieje. Jestem w stanie sobie to fajnie obczyścić, dzięki czemu nie będą mi żadne syfki wpływały pod folię. Biorę sobie prepa od Deturnera, spryskuję sobie mikrofibrę. No, myślę, że to, czyli kontynuacja tego poradnika w tym zakresie jest dla Was dosyć oczywista. Ale mimo wszystko, no ja muszę swoje wykonać, więc pokażę wam, pokażemy Wam cały proces, żeby odzwierciedlić rzeczywistość. Oczywiście samochód został wypolerowany, został już odtłuszczony, jest względnie przygotowany pod aplikację wosków, dlatego mogę sobie pozwolić tylko na takie szybkie obczyszczenie. I kolejno wjeżdżam sobie z płynem instalacyjnym, z szamponem, zwał jak zwał. Ja sobie to opłukuję, tak żeby ewentualne właśnie pyłki zeszły mi na dół. Następnie przepłukuję sobie to I P ą, I P A dwadzieścia procent, tak żeby adhezja kleju była znacznie wyższa. Teraz idę po moją formatkę z folii P P F i zaraz do Was wracam. No i słuchajcie, moja formatka wygląda w ten sposób. Po prostu zmierzyłem sobie szerokość tej wnęki klamki, wyszło mi jedenaście centymetrów i taki jedenastocentymetrowy prostokąt sobie wyciąłem po prostu na stoliku przy użyciu linijki, żeby te linie były w miarę proste. Oczywiście jeszcze w międzyczasie zdążyłem umyć ręce. Pamiętajcie, jakby nie było, pracujemy tutaj z brudem, więc nie chcielibyśmy, żeby ten brud z naszych dłoni przedostał się na klej. No i ja przepłukałem sobie przy okazji tą folię, bo jednak jest to jakiś tam skrawek leżący gdzieś tam w zakamarkach naszej firmy. Kolejno co biorę, żel Kolejno co biorę? Żel do folii P P F. Oczywiście jest to żel, e, funkcyjny. Może to być dedykowany żel, na przykład X P L taki posiada w ofercie. Może to być żel jakiegoś dowolnego producenta, który Wam przypasuje, a może to być również żel do U S G. Jak się okazuje, równie skutecznie będzie on działać. Jedynie co, ten do U S G przeważnie jest bardzo gęsty, trzeba go rozcieńczyć, ale jest hipertani. Następnie spryskuję sobie taką formatkę alkoholem, oczywiście roztworem dwudziestoprocentowym z wodą demineralizowaną. E, no i kładziemy sobie tą formatkę mniej więcej po środku, e, naszego elementu, zostawiając jakiś tam minimalny luz, widzicie, tak delikatnie, żeby ona miała zapas, miała zapas, ale też nie za dużo, bo my te nadmiary będziemy rozciągali. I rozciągnięcie tych nadmiarów będzie kluczowe, żeby ta folia Wam nie wstawała. Ja sobie blokuję tą formatkę, słuchajcie, tutaj na górze, na dole. No i czas delikatnie rozciągnąć folię. Ja to robię, e, poprzez takie właśnie ruchy dopychające folię do elementu, rozciągam tą folię. Dzięki temu troszeczkę lepiej ona zapracuje za pierwszym przeciągnięciem rakli. Przynajmniej mam nadzieję, że tak to właśnie będzie wyglądało. Ok, mamy już troszeczkę rozciągniętą folię. Aplikuję do środka jeszcze alkohol izopropylowy, żeby nie aplikować folii na sucho. Wpuszczamy do środka żel, żeby był właśnie ten element zassania. Oczywiście tu Wam nie będę opowiadać za dużo na temat, e, samego procesu aplikacyjnego, mianowicie co z czym i dlaczego. Na to zapraszam Was na szkolenia, bo tylko tam będziecie w stanie zrozumieć tą koncepcję tak prawidłowo i na sto procent. E, tu Wam tylko po prostu o tym wspominam, e, dla pełnie, pełności procesu. Kolejno biorę sobie taką raklę, słuchajcie, tutaj ja z X P L mam taką za-, fajnie zagiętą, e, po to, żeby idealnie się dopasowała do kształtu, e, kształtu wnęki pod klamkami. Ale zwróćcie uwagę na to, żeby dobrze ją docisnąć, bo słaby docisk spowoduje, że folia Wam się odspoi i to jest bardzo ważne. I dlaczego tego typu metoda będzie najbardziej przydatna, żeby okleić wnęki klamek? Dlatego, że już uczycie się opcji oklejania całych drzwi. Wiem, że sporo osób boi się właśnie oklejać na przykład drzwi, bo nie wiedzą, jak sobie wykończyć wnękę klamki. A tutaj zobaczcie, taka prosta robota, jesteśmy w stanie już uczyć się, trenować i doświadczać, e, tego, jak to powinno wyglądać. Także ja sobie wciskam folię i staramy się jednym płaskim ruchem wytłoczyć, e, płyn spod folii. No nie udało mi się, muszę jeszcze raz, e, za-, zaaplikować płyny, czyli alkohol izopropylowy, tak żeby nie była to sucha aplikacja. Jeszcze raz płyn w postaci żelu. Rozmasować to całe, żeby się to rozprowadziło. No i jeszcze raz spróbujemy z mocniejszym dociskiem. No jak na złość. Ok. Mamy nagrane?
Dobra, słuchajcie, trochę zmagania było. Jak widzicie, to nie jest operacja, którą możemy zrobić tak sobie. O, i teraz dlaczego ważne jest właśnie, że ten demontaż Wam pomoże. Ten demontaż klamki. Macie więcej miejsca. Wyobraźcie sobie, no mamy dosyć mocno pokrzywioną tą wnękę. Wyobraźcie sobie aplikować to po prostu z formatki z klamką, że wy musicie tą raklą jakoś próbować to wytłaczać, a wówczas ta folia Wam w ogóle nie chce usiąść, tak jak zresztą mogliście zobaczyć. To mi folia nie chciała usiąść, pomimo tego, że mam to zdemontowane, mam dedykowaną raklę, no i przyłożyłem się do tego sporo siły i tak dalej. Więc byłoby sporo problemów, gdybym robił to inną metodą. Nie mówię, że jest to niemożliwe, ale po prostu no, gdzieś tam byłoby to w jakiś sposób uciążliwe i troszeczkę irytujące. Także ja już mam klamkę gotową, pozostaje mi jej wykończenie, to znaczy osuszenie całości, odcięcie nadmiarów, no przejrzenie, czy aby na pewno cała klameczka wygląda tak jak trzeba. Tutaj mam delikatny biały ślad, go sobie jeszcze na szybko wypłukam i wówczas zamykamy temat. No i dobra, jak widzicie, gotowe. Miałem tu delikatny nadmiar, który się podnosił, trzeba było go troszeczkę zgrzać zapalniczką wówczas troszeczkę się przykurczył. Jest tu delikatnie widać zgrzany rancik folii, natomiast go i tak przysłoni klamka, nie będzie tego w zupełności widać. A jeżeli ktoś chciałby być bardziej pedantyczny, mógłby delikatnie odciąć tą końcówkę. Jeżeli chodzi o samo odcinanie, warto jest sugerować się linią światła, czyli tym załamaniem światła na krawędzi elementu. Jeżeli na nim puścimy linię cięcia, naprawdę będzie ona niewidoczna. Ja jestem w stu procentach pewny, że nie będziecie w stanie odnaleźć tej folii, nawet i w przypadku, gdy jest ona świeżo zainstalowana. Także biorę kamerę, pokażę Wam z bliska, jak to wygląda. Słuchajcie, to już wszystko, jeżeli chodzi o tą treść materiału. Wnęki klamek u nas to jest koszt siedemdziesiąt złotych od sztuki, co razem daje dwieście osiemdziesiąt złotych. To jest rabat, który udzieliliśmy właścicielowi tego Volvo na całą usługę. Taki gest handlowy, który miał uprzyjemnić mu transakcję, natomiast cała usługa będzie kosztowała go niecałe trzy tysiące złotych. Myślę, że każdy z Was udzieliłby dziesięcioprocentowego rabatu przy tej skali usługi. W ten sposób zachęcam Was, żebyście podchodzili do Waszej pracy, do Waszych klientów, a tym samym odwdzięczy się to Wam, mam nadzieję, i jestem też pewny właśnie tym, że będziecie mieć mnóstwo zadowolonych klientów. No i oczywiście odsyłam Was do sklepu naszego partnera, czyli MrCleanera, w którym zaopatrzycie się w niezbędne produkty, czy to do aplik-, do aplikacji folii, czy do polerowania, jeżeli chodzi o system Honeya, czy jeżeli chodzi o wosk, na przykład właśnie ten od Deturnera. Dzięki jeszcze raz za uwagę, zapraszam na kolejny odcinek i do sekcji komentarzy, żebyście ewentualnie wywołali samą jego treść. Zapraszam.